Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Stwierdziłam, że nagram takiego szybkiego vloga. Jedziemy do stajni. Pokerski wciąż ma ropę w kopycie, ale wczoraj zdjęłam mu opatrunek. Wczoraj był piątek, nie wiem, kiedy będziecie oglądać ten film. Dzisiaj jest sobota. No i opatrunek miał zdjęty wczoraj i piętki strasznie mu nabrzmiały, także pewnie jest to spowodowane tym, że no on prawie 5 dni siedział w tym opatrunku i jednak to wszystko mu zmiękło pod wpływem tego Rivanolu i tak dalej. <clears throat> Ale jest też to lekko bolesne, także mam nadzieję, że zbiera się po prostu ta ropa i już niedużo nam zostało, żeby ona w końcu wyszła. Zakupiłam też dla Pokerskiego takie opatrunki. To jest Robinsona Animalintex. Bardzo polecaliście mi go na Instagramie, także bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że to już konkretnie wyciągnie ropę Pokerskiego z kopyta i będzie super. Ale chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, że dzisiaj idzie ze mną Julcia i Luneczka, także dawno ich nie było na vlogu, a wiem, że o nich, czy o nie często pytacie. Także dzisiaj będą i dzisiaj będziemy mieć taki chillowy trochę dzień. Zrobimy właśnie ten opatrunek i mamy piękne słońce, także <clears throat> powygrzewamy się na słoneczku z konikami razem. Także ja już nie gadam, lecę do stajni, bo Jula na mnie czeka. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że w dalszym ciągu możecie kupować moją małą kolekcję u Horse Addicted, także zapraszam do nich, link na pewno macie w opisie i z hasłem Mizerka 15 otrzymujecie 15% zniżki, o ile się nie mylę. Ale na pewno będzie na dole w opisie, także zaglądajcie. Patrzcie, kogo ja tutaj mam! Lusia robi kupę! <laughs> Dajmy jej trochę prywatności. <laughs> A, idzie, posprząta po piesku. Za 3, 2, 1. Lusia! Dzień dobry! Dzień dobry! Cześć! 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 Julia, tłumacz się, czemu cię nie było na vlogach? <laughs>
Boże, nie mam czasu.
Nie masz czasu być na vlogach?
Nie mam czasu.
Mua. Dobra, Lusia, przestań. Dobra, Lusia, weź, weź, przestań. Jest i Julia.
Cześć.
Jest w końcu wasza upragniona. Hejo, jesteśmy już w stajni. Tu jest Julia i wpieprza marchewę. <laughs> I Lusia robi siku.
Kozacki.
<laughs> Julia, powiedz wszystkim. Powiedz, wytłumacz się raz a porządnie, dlaczego cię nie było?
No ja mówiłam, ty też mówiłaś.
Ale od ciebie muszę to usłyszeć, bo ode mnie nie rozumieją.
No bo ja mam tak.
Studia dzienne. Mam jeszcze szkołę zaoczną i dodatkowo piszę pracę magisterską. Zaraz zaczynam badania. I piąta sprawa to jest taka, że mam jeszcze praktyki na wecie do zrobienia. Więc uwaga, moi drodzy, Ruda sika.
A poker robi kupę. <laughs> I coś.
I dlatego po prostu nie miałam tyle czasu.
Nie ma czasu. No, także wszystko już wiecie, ale spokojnie, jak Julia wszystko ogarnie, na pewno wróci, nie zostawi mnie tutaj samej, także spoko, nie?
Dokładnie.
No. Nasze koniska zmierzają do nas. Dzisiaj w ogóle z Julą mamy zaplanowany piknik i usiądziemy sobie dzisiaj tam w sianku i będziemy sobie siedzieć z konikami i odpoczywać. Ale na początek weźmiemy Pokerskiego, zobaczymy jego nogę. Jula to nie wiem, jaki ma plan z Rudą, ale ja wezmę na pewno Pokerskiego, zobaczę jego nogę, zobaczę, czy dalej kuleje i zrobimy opatrunek w razie jakby dalej kulał. Sprawdzam właśnie Pokerskiego, no ale wciąż jest to samo. Także robimy dalej opatrunek. O Jezu, jestem już zmęczona tym. Boże, niech ta ropa wypłynie. Tutaj się czyści i chyba będzie jeździć. A my umyliśmy kopytka. I będziemy robić fotki. I będziemy robić też opatrunek. Także dzień jak co dzień. <laughs> Foteczki porobione, szybko poszło. Także efekty możecie zobaczyć na pewno na Instagramie. Bo robiliśmy tamtego produktu fajnego na strzałki, o tamtego. A tutaj, oj, Jula się męczy z popręgiem. Ruda brzuszek wciągnij. <laughs> A teraz cóż, będziemy robić opatrunek. Tutaj mam w wodzie go, bo tak kazali. Wyciśniemy i wtedy nałożymy na to troszkę waty, no i bandaż samoprzylepny. I w pace, znaczy nie w pace, tylko w skrzynce. Lusia, co byś chciała? Słodki piesek. Przerwa na pieska. <laughs> No i w skrzyneczce mam jeszcze szarą taśmę, także też owinę. Lusia. Łupka. Zdrowiej szybko.
No wyjdź.
Się trochę zsunęło. To powinno być tu? Chyba tak, nie?
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Ale jak kazali wycisnąć. To będzie ciężki przypadek. Teraz daj tą watę.
Robię to pierwszy raz. Już to. Boże. Ja nie wiem, chyba mi to nie wyszło tak jak... Okej. Dobra, zobaczmy.
Jest jak jest.
<laughs>
No, no.
Jest jak jest, nie?
Nie no, on taką masę ma, że to mu się zbije tam, więc luz.
Ta. Ale mi spuchły nogi. Ech. Jak oceniacie mój pierwszy opatrunek? <laughs> No. <laughs> Nie jest tak źle. Mogło być gorzej. Taśmą owinęłam. I tak to się prezentuje. Boże, oby ten opatrunek był dla nas zbawienny. Ten okład, nie? Tak. A na kim ja siedzę? Na Rudej. A Julia zostaje z moim koniem. Jadę na spacer na rondo. Jedziemy. <laughs> Uuu, jedziemy na spacer. I wróciłyśmy.
Cześć.
Tutaj trawkowicze. <laughs> Pokuś, gdzie ta twoja matka jest? Co? <laughs> 18 plus.
Nie, bo to zero jest.
<laughs> On cię wącha? Nie chcesz, żeby cię wąchał? Czy ty chcesz ciast... A, ty chcesz ciperka. No tak. Pokuś, ja wiem, tam są cukierki i jabłuszko, ale ono później. Kiedy chcesz zrobić sobie fajny piknik z koniem. <laughs>
No.
Ej, no zostaw moją kurtkę! Łajdak, mały. Łajdak.
Siedź, Luna.
No, drapanko. Ale jest pięknie. Moja kolega mała.
Nie wiem, czy cię widać. Zasłaniasz mi słońce.
Dominantora. Idź stąd!
Jak my sobie tutaj leżymy z Luneczką.
Zimno mi jest.
Poker zasłania całe światło. O, trochę dupę przesunął, to wyszło.
Idź. Idź. Jeszcze trochę. O tak.
Pokur, dalej.
O tak, idź. Jeszcze trochę, idź.
Dalej, przesuń się. Dalej.
Ej, bo jak tak zasłaniasz, to zimno się robi, słuchaj.
No. O, ale ona jest słodka. Moi mili, ja właśnie wróciłam do domu, ale byłam jeszcze na siłowni. Kto mnie obserwuje na Instagramie, ten wie, że zaczęłam chodzić sobie na siłkę. Także w końcu czas zrzucić trochę ciałka. No oprócz tego oczywiście ja uprawiałam też inne sporty, też troszkę biegałam, chodziłam na basen, no ale wiecie, teraz już tak porządnie, porządnie. Także idę teraz się myć, ale chciałam jeszcze się z wami szybciutko tutaj pożegnać. Także mam nadzieję, że taki vlog wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, suba na dole, oczywiście z dzwoneczkiem, by nie przegapić żadnych kolejnych materiałów. No, mam nadzieję, że taki luźniutki vlogas wam się podobał. Mam nadzieję, że ucieszyliście się, że w końcu mogła być Jula tutaj na vlogu. Jak widzicie, Pokera jeszcze czeka okres rekonwalescencji, jeszcze się leczy, także miejmy nadzieję, że już po tych opatrunkach wyjdzie ta ropa. Trzymajcie mocno za niego kciuki dalej w komentarzach. Ja bardzo, bardzo dziękuję za wszystkie miłe słowa, za wszystkie słowa wsparcia, za trzymanie kciuków, że życzycie Pokerskiemu powrotu do zdrowia. Mega to jest miłe, także bardzo dziękuję. Ja się już z wami żegnam, trzymajcie się, widzimy się w kolejnych filmach. Buziaki, cześć i pa!